Jest takie przysłowie, w marcu jak w garncu. Ten marzec jest jednak wyjątkowy. Wczoraj na przykład, przynajmniej w Warszawie, rano padał śnieg z deszczem, później było bardzo słonecznie, a chwilę później padał obfity grad. I to wszystko przed 12, ale to nie dlatego ten marzec jest wyjątkowy. Jak wiadomo, mamy światową pandemię, większość sklepów, które nie są supermarketami, aptekami czy drogeriami, jest zamknięte. My staramy się nie wychodzić z domu, żeby zatrzymać gwałtowne rozprzestrzenianie się wirusa. Odwołane zostały już wszelkie eventy, koncerty i wydarzenia masowe. Wstrzymanych zostało wiele programów telewizyjnych, takich chociażby jak Twoja twarz brzmi znajomo czy Taniec z gwiazdami. Ledwie w ostatnim filmie wspominaliśmy o tym, jak wiele wyjaśni się w odcinku świątecznym Sanatorium Miłości. Jak się jednak okazuje, nie wyjaśni się w nim nic, ani to, czy Włodek ze Stenią się rozstali, ani czy Gerard i Iwona są razem, ani nawet to, czy byli razem na wycieczce i dokąd była ta wycieczka. Jak wiecie, a wiecie, bo mówię o tym już od bardzo dawna, odcinek wielkanocny miał być kręcony w drugiej połowie marca. Pech chciał, że w drugiej połowie marca mamy kwarantannę, co za tym idzie tak duże skupisko ludności, kilkudniowy plan zdjęciowy do Sanatorium Miłości nie wchodzi w grę. To oczywiście było do przewidzenia, ale dzisiaj zostało oficjalnie potwierdzone przez produkcję. Nie będzie świątecznego odcinka Sanatorium Miłości. Odcinek finałowy był więc odcinkiem ostatnim. Produkcja pluje sobie pewnie w brodę, że nie nakręciła go wcześniej, bo zimy i tak nie było w tym roku, więc pogoda sprzyjała plenerom, ale widocznie tak miało być. W takiej sytuacji nie obowiązuje już chyba tajemnica i będziemy się dowiadywać, jak potoczyły się losy bohaterów drugiej edycji. I oczywiście dawać wam znać, bo nie samym koronawirusem człowiek żyje. Trzymajcie się ciepło.